Na jednej z ostatnich sesji podjęto uchwały w sprawie przystąpienia do realizacji i zabezpieczenia środków finansowych na trzy projekty drogowe dofinansowane ze środków unijnych. Jakie drogi obejmą?
Zapewne Pani chodzi o tak zwany PROW, Program Rozwoju Obszarów Wiejskich. W 2016 roku droga Lipnica Górna Wróblowa, to jest przewidziane wydatki na rok 2016. Następnie dwie drogi w 2017 roku, Grudna, granica województwa z Małopolską, Kunowa, Pusta Wola. Następna droga to będzie droga Jasło-Łajsce Zręci. Natomiast w 2018 roku planowana jest droga Jabłonica, granica województwa znowu małopolskiego i Czermna w tamtym kierunku i droga Załęże Wola Dębowiecka Dębowiec. To jest już 2018 rok. No i odpowiednie środki są tutaj przewidziane w budżecie na wkłady własne i przygotowane jest to przez pracowników merytorycznych.
Jakie to są kwoty, można mówić?
No, kwoty no mogę tutaj podać na przykład ten 2016 rok to jest wkład własny 317 848 zł, środki z Unii Europejskiej 650 tysięcy złotych. Natomiast na przykład droga w 2017 roku Grudna, Kunowa, Pusta Wola to będzie wkład własny 72 740 i środki z Unii Europejskiej 127 259. To takie rzędy kwot są. Jeżeli chodzi o 2018 rok, Jabłonica, Czermna, to jest kwota, może pełna kwota z środków to jest Unii Europejskiej 587 tysięcy ponad. Natomiast droga Załęże, Dębowiec, Wola Dębowiecka, Dębowiec, środki Unii Europejskiej to jest 971 tysięcy złotych. Także pierwsze zadanie to jest łączna kwota 199 999 zł. Drugie zadanie to jest łączna kwota 923 375 zł i to trzecie zadanie 1 526 454 zł.
Czy remonty tylko tych dróg są w planach, czy są jeszcze szersze, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową?
Oczywiście plany są szersze, no, zapotrzebowanie jest duże, zgłaszane przez naszych radnych i jeżdżąc po terenie, rozmawiając z ludźmi na zebraniach wiejskich i w mieście, słyszymy, potrzeby są duże. Co prawda dużo dróg już zostało zrealizowanych w ostatnich latach, ale no, potrzeby ciągle są. Co więcej, potrzeby są w zakresie chodników, ponieważ w tych miejscach, gdzie droga została już nawierzchnia odremontowana, można szybciej jeździć, samochody ciszej jadą, no to zauważa się, że mieszkańcy postulują o zwiększenie bezpieczeństwa poprzez budowę chodników, co jest uzasadnione. No ale jeżeli chodzi o drogi, to tak naprawdę ile będziemy mogli zrobić dróg, zwłaszcza w tym roku, zależy od tego, jak będzie wyglądał wynik przetargu na most w Kątach. Mamy tutaj most na drodze Samoklęski-Brzezowa i gdy dostaniemy 50% na wykonanie tej inwestycji, 50% kwoty, to po przetargach być może oszczędzimy jakąś znaczącą kwotę i wtedy możemy przekazać to na drogi. Jak wiemy, mosty są bardzo kosztochłonne, dlatego też procentowo każda oszczędność na moście umożliwia zrobić dość spory odcinek drogi. No ale niestety musimy finanse trzymać na potrzeby budowy mostu do momentu ogłoszenia przetargu, bo do końca nie wiemy, ile on będzie kosztował.